Ja na sajdzie, kurwa! Nie pleć tej bomby!
Yeah. Hold up, hold up.
River, bychop, bychop.
Ale będzie.
Uuuu!
Wiedziałem! A nie, dawaj, dawaj.
Uuuu, wow! O
Dawaj tyrolką w lewo.
Hopem.
No kurwa, ona ma
On robi na czacie.
Co to jest?
Nie no, dupa cię montuję, sorry, ale kurwa nie da się Masz mózg poniżej jąder.
No to muzyk, frajerze.
Co miał?
Kumacie alfabet umieć? Ej, biegnę do ciebie.
Ja!
Ja
Taktyczny. One way. No, widzisz, jaki one way dobry.
Zróbmy teraz tu kampę, bo i na pewno przyjdą kurwa to B.
No, muszą.
Kampa na starego.
Czemu mi ping wywala?
A co jeśli nam zajebą dwa heady?
To nie wiem, się zesam.
Co się stanęło? Dobra, masz!
Dobra, kampa.
O kurwa! No kurwa mać!
Jezu, przestraszyłeś mnie, no kurwa. Się wyjebałam. Kurwa, typie.